Hej, z tej strony ISuperDealer Steve i witam cię w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj chciałem zaprezentować wam pamiątki Clementine z sezonu drugiego w A New Frontier. Przypominam, żebyś dał lajka, bo ci odetnę rękę. Bo nie wiem, po co ci ta ręka, skoro nie dasz mi łapki w górę. Nie będę już przeciągać. Lecimy. W sezonie drugim mamy cztery zakończenia, czyli pozostanie z Kennym, pozostanie z Jane, zostanie w Wellington oraz samotna wyprawa. Jeśli pozostaniemy z Kennym, to dojdzie do wypadku samochodowego, w którym Kenny zginie, a Clementine otrzyma bliznę na czole. Jeśli pozostaniemy z Jane, to Clementine będzie mieć napis A J na ręce. Jeśli złamiemy się i posłuchamy Kennego, aby pozostać w Wellington, to później podczas strzelaniny Clementine oberwie pociskiem w policzek. Kiedy Clementine postanowi wyruszyć sama z A J-em, to straci palec. A więc to na tyle z tego filmu. Jeśli Ci się on spodobał, zostaw łapkę w górę, bo rękę ci utnę. Subskrybuj i komentuj. Na razie, no i cześć.